Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp mu i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski.
Przed chwilą usłyszane słowa Jezusa dotykają wielu złożonych rzeczywistości ludzkich sprzed dwóch tysięcy lat, ale także dzisiaj. Na przykład to, co sam przeżywam: daj temu, kto cię prosi, nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Sam spłacam długi z moją wspólnotą po remoncie kościoła, ale także wielu przychodzi do mnie, żeby pożyczyć. Nie wszystkie długi, te pożyczki zostały spłacone. Moja pamięć mi o tym przypomina, więc sobie myślę, moja pamięć nie jest na usługach miłości. Bóg jest miłością. Miłość nie pamięta złego, nie pamięta doznania krzywdy czy wykorzystania dobroci. Miłujcie nieprzyjaciół waszych, módlcie się za tych, którzy prześladują. Miłować przyjaciół jest łatwiej, miłować nieprzyjaciół jest zdecydowanie trudniej. Dlaczego mam miłować nieprzyjaciół również? Trzy powody zespolone ze sobą.
Nasza sprawiedliwość staje się większa niż faryzeuszy i uczonych w piśmie, jak mówił Jezus tydzień temu. Stajemy się podobni do Boga, do Jego świętości. Bóg kocha wszystkich, deszcz pada na sprawiedliwych, niesprawiedliwych, słońce świeci nad jednymi, nad drugimi. Przerywamy też łańcuch zła, agresji, nienawiści, złych rozmów, w których psują się dobre obyczaje. Krzyż Jezusa. Jezus bierze na siebie grzechy całego świata, agresję świata, odpowiada tylko miłością, przerywając ten, ten ciąg zła. I trzeci powód to osiągamy spokój serca. Pamiętam kiedyś taką sytuację, gdzie wszedłem w konflikt, co spowodowało jakieś dziwne wewnętrzne moje doświadczenia. Kiedy widziałem tego człowieka, to uruchamiały się we mnie jakieś takie niespotykane dotąd pewne reakcje i pomyślałem sobie, nie może tak być, więc zacząłem się za niego modlić. Módlcie się za tych, którzy was prześladują, za tych, których, od których doznaliście krzywdy. I po jakimś czasie doświadczyłem owocu tej modlitwy, pokoju serca. Już mogłem spokojnie spotkać tego człowieka gdzieś tam na ulicy w Węgrowie, to ileś tam lat temu było. Więc pozna, Pan, Pan powiedział też, że owocem tej modlitwy za nieprzyjaciół będzie pokój twego serca. Czy ten tekst nie wydaje nam się nieżyciowy? No pytanie jest, o jakiej koncepcji życia mówimy. Jezus mówi, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Jeśli ktoś chce zachować swoje życie na tym świecie, straci je. Jeśli ktoś straci swoje życie, ten je zachowa na życie wieczne. To Jezus jest tym, który daje życie. A my czasami nazywamy życiem pewną rzeczywistość, która naznaczona jest, wydaje się, jakimś rzeczywistością śmierci czy, czy umierania wręcz. Jezus jest Panem życia, On jest drogą, On nam pokazuje, jak mam żyć na tym świecie.